Podjazd to jeden z najważniejszych elementów przydomowej infrastruktury. Pełni on nie tylko praktyczne funkcje, ale także estetycznie wypełnia przestrzeń przed domem. A dobrze i ładnie zrobiony to często wręcz wizytówka domu. I choć mylnie nie przywiązuje się do niego tak dużej wagi jak do innych etapów budowy, to ma on na lata kluczowe znaczenie w kontekście komfortowego wjazdu na posesję. Dlatego odpowiednio zaprojektowany podjazd to kwestia nie tylko wygody, ale i bezpieczeństwa. A z jakiego materiału go wykonać i na co zwrócić uwagę, żeby dobrze się prezentował i spełniał wszystkie praktyczne funkcje? Mam na imię Jacek i dzisiaj wszystko Ci powiem. Ale zanim do tego przejdziemy, zasubskrybuj ten kanał, aby nie ominęła Cię żadna ważna informacja z branży budowy domów. Na początku musisz sobie zdawać sprawę, że podjazd to nie tylko rozwiązanie tymczasowe, bo korzystamy z niego zazwyczaj w niezmienionej formie nawet przez cały okres użytkowania domu, a jego wymiana nie jest łatwa i zazwyczaj wręcz niepotrzebna. Gdyż jeśli nie chcemy totalnie zmienić przydomowej estetyki, to dobrze wykonany podjazd służyć nam będzie bardzo, bardzo długo, bez konieczności naprawy czy przeróbek. Dlatego już na etapie projektu trzeba przemyśleć wszystkie ważne kwestie samego podjazdu, bo musi on być wystarczająco długi i szeroki, a przy tym harmonijnie komponować się z domem oraz siłą rzeczy też najbliższym otoczeniem. Oczywiście wszystko zależy od położenia i wymiarów działki, dlatego należy go dostosować do panujących na niej warunków. Trzeba również przemyśleć, jakiego typu pojazdom ma on służyć. Inaczej należy zaprojektować podjazd dla samochodów dostawczych, a inaczej dla osobowych, bo musi on mieć odpowiednią wytrzymałość oraz nośność. No ale znowu też nie ma co przesadzać i budować podłoża jak na lądowanie Boeinga, jeśli raz w roku ma po nim przejechać jakaś ciężarówka, wywrotka, na przykład z opałem. Dlatego tutaj standardowa kostka brukowa o grubości 6 cm spokojnie wystarczy na samochody o masie do 3,5 tony, a 8 cm kostki z dobrą podbudową bez problemów sprawdzi się w przypadku pojazdów o większym ciężarze. Budowę podjazdu należy rozpocząć od wytyczenia jego krawędzi. Musi on mieć przynajmniej 3 metry szerokości w każdym miejscu, aby w miarę swobodnie poruszać się samochodem. Później usuwamy pierwszą warstwę ziemi, tak aby można było zrobić wykop odpowiedniej głębokości. Należy też ustalić poziom samego podjazdu końcowy, tak aby wykop pomieścił warstwę zagęszczającą oraz samą podbudowę. Wokół podjazdu układa się krawężniki, które zapewniają mu stabilność, żeby nam się to po prostu nie rozjechało. Następnie układamy nawierzchnię utwardzoną z zachowaniem spadku w kierunku zewnętrznym od działki, tak aby woda nie spływała nam do domu czy garażu. Często przy dużych podjazdach lub na nierównych działkach może okazać się to niemożliwe i wtedy trzeba zastosować odwodnienie najlepiej liniowe, czyli taki system korytek przykrytych rusztem, no albo po prostu sam podjazd wyprofilować w taki sposób, który sprawi, że woda będzie naturalnie odprowadzana na zewnątrz działki. Kolejną kwestią, a według mnie bardzo ciekawą, jest montaż instalacji ogrzewania podjazdu.
Ciekawa sprawa. Dla fachowca to w ogóle prosta sprawa, a samo rozwiązanie może oszczędzić gospodarzowi sporo czasu nie tylko na odśnieżanie, ale przede wszystkim na odladzanie, zwłaszcza jeśli mieszkasz w miejscach, gdzie oblodzony wjazd do garażu czy na posesję może spędzać Ci sen z powiek. Elektryczne podgrzewanie podjazdu, bo o nim mowa, wcale nie musi być drogie. Dodatkowo może być ono zasilane na przykład przez bardzo popularną w ostatnich latach fotowoltaikę, gdzie, jak wiadomo, własna konsumpcja wytworzonej energii jest najbardziej opłacalnym rozwiązaniem. A teraz ciekawostka. Do 2017 roku przebudowa zjazdu z dróg wymagała zgłoszenia lub otrzymania pozwolenia na budowę. Obecnie na szczęście inwestorzy mogą przebudować zjazdy z dróg powiatowych oraz gminnych na swoje potrzeby, bez konieczności załatwiania zbędnej papierologii. Nie trzeba również zgłaszać utwardzenia gruntu czy samej budowy podjazdu do odpowiednich władz, tak jak to miało miejsce przed laty. Prawo budowlane nie określa odgórnie zasad wykonania takiego podjazdu. Przyjmuje się, że projekt powinien być wykonany tak, aby podjazd umożliwiał komfortowe użytkowanie. No i tutaj należy zwrócić uwagę chociażby na szerokość bramy wjazdowej. Ponadto istotne jest, aby inwestycja była zgodna z wymogami minimalnej, a koniecznej do zachowania na działce powierzchni biologicznie czynnej, czyli terenów zielonych. Te wymogi określa miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego lub warunki zabudowy. Wybór odpowiedniego materiału zaś nie jest wcale taką oczywistą kwestią. Musi on być trwały, funkcjonalny oraz wpisywać się w estetykę domu i przede wszystkim gust właścicieli. Każdy z dostępnych obecnie na rynku materiałów ma swoje unikalne właściwości, no i też różni się chociażby specyfiką montażu. Jednym z najbardziej popularnych materiałów, który inwestorzy chętnie stosują na swoich podjazdach, jest oczywiście kostka brukowa. Jest ona wytrzymała i dobrze wygląda. Podjazd wykonany z tego materiału jest odporny na różnego rodzaju uszkodzenia oraz wszelkie warunki atmosferyczne, co przekłada się na jego niezwykłą trwałość. Nie jest taki podjazd z kostki trudny do wykonania, a dostępność wzorów, kolorów, kształtów oraz samych rozmiarów tego typu daje możliwość dostosowania estetyki podjazdu do niemalże każdej posesji i stylu domu. Nieco droższa, a jednak zdecydowanie bardziej efektowna opcja to bruk klinkierowy. To idealny wybór dla osób, które cenią sobie klasykę. Klinkier, podobnie jak wspomniana kostka, dostępny jest w wielu różnych odcieniach. Jest on również bardzo wytrzymały. To elegancja sama w sobie. Najbardziej prestiżową, ale również czasochłonną w wykonaniu opcją jest podjazd z kamienia naturalnego, a jego ułożenie wymaga odpowiedniego przygotowania podłoża. Do wyboru mamy granit, bazalt czy piaskowiec. Taki kamień jest wyjątkowo trwały oraz prezentuje się w niepowtarzalnie elegancki sposób. Jest to co prawda dosyć drogie rozwiązanie, jednak zadowoli ono najbardziej wymagających inwestorów. Warto rozważyć również wykonanie podjazdu z alternatywnych materiałów, których obecnie na rynku jest wiele.
A są tańszym zamiennikiem nawet dla kostki brukowej. Na przykład płyty ażurowe to też świetna opcja. Ich niewątpliwą zaletą jest przepuszczalność, bo woda swobodnie przenika do podłoża, dzięki czemu na podjeździe nie tworzą się kałuże. Jest to fajna alternatywa dla kostki brukowej, która umożliwia stworzenie nowoczesnego otoczenia dla Twojego domu. Zaś wykończenie podjazdu żwirem lub grysem to najbardziej budżetowe rozwiązanie, które cechuje się prostotą wykonania. Taki żwir czy grys zapewniają posesji naturalny wygląd, co może bardzo dobrze współgrać z projektami w stylu eko. Nie jest to jednak wykończenie tak trwałe jak kostka brukowa oraz nie sprawdzi się dobrze na podjazdach o dużym stopniu nachylenia. Dla osób przywiązujących wagę do kwestii ochrony środowiska odpowiednim wyborem mogą okazać się różnego rodzaju rozwiązania recyklingowe, tak jak na przykład panele PCV. Są one trwałe, odporne na działanie czynników atmosferycznych, a do tego wyglądają nowocześnie i efektownie. Niskie koszty utrzymania i samego montażu to ich dodatkowa zaleta. Jest to rozwiązanie, które wbrew pozorom może służyć domownikom na długie lata. Ostatecznie wybór materiału na podjazd jest indywidualną kwestią gustu oraz oczekiwań i budżetu inwestora. Wszystko zależy od tego, jakiego efektu wizualnego oczekujesz i ile jesteś w stanie wydać. A oprócz samego podjazdu ważna jest również aranżacja przestrzeni wokół niego. Zastosowanie roślinności, takie jak na przykład krzewy, trawniki czy kwiaty wzdłuż podjazdu dodają przestrzeni naturalnego charakteru i sprawiają, że cały teren wygląda bardziej przyjaźnie. Warto również przemyśleć kwestię oświetlenia, bo taka instalacja nie tylko doda przestrzeni uroku, ale także zapewni bezpieczeństwo oraz widoczność podczas użytkowania wjazdu po zmroku. I tutaj do wyboru mamy wiele różnych rozwiązań, bo bardzo popularną opcją jest oświetlenie LEDowe, chyba najpopularniejsze teraz, ale w postaci słupków przy krawędziach podjazdu. Może ono być sterowane za pomocą pilota lub posiadać jakiś czujnik ruchu albo timer, że się włącza o określonej godzinie. Sam podjazd można również wykończyć na przykład oprawami najazdowymi, czyli takimi lampami wpuszczonymi w grunt. Możliwości jest bardzo dużo, no po prostu trzeba coś wybrać. Aby być na bieżąco z domami jednorodzinnymi, pamiętaj o subskrypcji i dzwoneczku przypominajce. Dzięki temu nie przegapisz kolejnego odcinka. No i do zobaczenia na budowie.